Cześć. W poprzednich filmach opowiedziałem Wam w całości, w jaki sposób skonfigurować model w konfiguratorze, jak zamówić taki model i co uzyskujemy po przeliczeniu. No ale oczywiście, żeby to wszystko zostało wykonane, potrzebujemy wykonać model w SolidWorksie. Przede wszystkim, jakie potrzebne są nam narzędzia do wykonania takiego modelu. Potrzebujemy podstawy SolidWorksa i SWOOD Designa oraz narzędzia SwoodCenter. Narzędzie SwoodCenter jest to integralna część SWOOD Designa i służy ona do połączenia wszystkich właściwości w jedną całość. Na przykładzie tego modelu pokażę Wam, w jaki sposób skonfigurować model. Sam SwoodCenter opiera się na modelu stworzonym stricte w Swoodzie. Czyli jak widzimy, mamy standardową strukturę drzewa, wszystkie swoodboxy, złącza, formatki, tak jakbyśmy tworzyli ten model bezpośrednio w SWOOD Designie. Jednak SwoodCenter dostarcza nam dodatkową zakładkę, w której możemy definiować parametry. Na przykładzie parametru głębokości mamy wszystkie jego niezbędne informacje. Mamy również określone minimum, maksimum oraz przyrost. Taki parametr jest zlinkowany z operacją SolidWorksową, z jakimś wymiarem, właściwością dostosowaną bądź czymkolwiek innym. I dzięki czemu możemy sterować naszym meblem w postaci zmiany chociażby głębokości. Jak widzimy, po lewej stronie zmienimy sobie gabaryt głębokości. Po zmianie parametru włączymy przebudowę modelu i w tym czasie program wykona wszystkie niezbędne kroki. W tym przypadku wykona nam zmiany wymiarów półek, przegród, boków oraz automatycznie przeliczy wszystkie złącza. Po przeliczeniu wszystkie niezbędne parametry zostały zmodyfikowane. Oczywiście parametrów możemy mieć więcej. Wszystkie parametry, które są widoczne po lewej stronie, są to parametry, które później możemy wyeksportować do konfiguratora i tam je wykorzystać. Jeżeli spojrzymy na parametry, jakie mamy dostępne, np. Materiały frontu, czy też orientację uchwytu, to są dokładnie takie same parametry, jakie znajdują się na naszej stronie. Więc możemy je sobie bezpośrednio połączyć i wyeksportować do okna konfiguratora. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Dziękuję bardzo za nasze spotkanie.